Kto jak nie ty sprawia, że śpiewam tak? Kto jak nie ja słucha cię radośnie? Kto inny jak nie ja?
Witam serdecznie. Witajcie kochani, nowi subskrybenci. Jest mi bardzo miło powitać Was w dwudziestym dziewiątym tygodniu, obfitym w różne ciekawe wydarzenia. Zaczął się tak, że yy, dostałam przeziębienia, czyli mnie też nie omijają słabości, a jednak zrozumiałam, że mm, już wcześniej, ale teraz sobie uświadomiłam, że wszystko jest mm, sprawą podejścia, odpowiedniego nastawienia. Może nie wszystko, ale bardzo y, dużo zależy od tego. Zdołałam się wyleczyć w dwa dni, leżąc w łóżku. To Wam bardzo polecam. Pierzyna, miód, czosnek, imbir, cytryna. Metody naturalne. Y, przeziębienie przeszło bokiem, bo się już troszeczkę zaczęłam martwić o nasze maleństwo. Jest wszystko w porządku. Następnie nasze ciała zaczęły się domagać aktywności ode mnie. No i umówiłam się z trenerem personalnym Michałem Ostrowskim. Zobaczycie, jak to było, jak sobie poćwiczyliśmy. Czułam się wspaniale. No i <laughs> w końcu wywiozło nas na Śląsk i uczestniczyliśmy w prawdziwej górniczej imprezie, jubileuszu pięknym trzydziestopięciolecia wspaniałego pożycia małżeńskiego. Była prawdziwa orkiestra dęta i wiele cudownych atrakcji. Obiecałam konkurs, jak co miesiąc. Do wygrania jest kalendarz na dwa tysiące piętnasty. Mamy takie zadanie przed sobą. Trzeba wrócić do poprzedniego vloga, do ostatnich minut, sekund i odpowiedzieć na pytanie, w jakim języku mówię, bo nie mówię tylko po polsku, życzenia noworoczne i dlaczego. Do miłego zobaczenia. Nadeszła ta chwila, będziemy ćwiczyć pod okiem znakomitego instruktora personalnego, trenera personalnego Michała Ostrowskiego. Bardzo się cieszę.
Witam.
Jak to jest z kobietami w ciąży? Nie wszystkie chcą się ruszać, nie, chce, nie wszystkie chcą ćwiczyć z powodu pewnych obaw,
Kobiety boją się rozpocząć. Jest to taki stereotyp, że e, uważają na dziecko, aby wszystko, żeby nie zaszkodzić.
żeby mu nie zaszkodzić, prawda?
Jednak warto rozpocząć treningi, aby poprawić na pewno układ oddechowy, układ krążenia i układ mięśniowy.
A jakie są korzyści z tego, że się ruszamy, że ćwiczymy?
Nasze ciało jest na pewno bardziej elastyczne, rozciągnięte. Jest to na pewno potrzebne przy porodzie. Poród to jest to taki na pewno mocny wysiłek. Można porównać to do maratonu, także warto przygotować ciało pod względem fizycznym.
I zanim przystąpimy do takiego treningu, to co powinnyśmy zrobić?
Na pewno powinniśmy się wybrać do lekarza prowadzącego, który na pewno nas zbada i udzieli informacji, czy możemy ćwiczyć. Na pewno ciąża nie może być zagrożona, wtedy trening nie jest wskazany.
Mhm. A jakie korzyści mają nasze dzieciaczki z tego, że my się ruszamy, że jesteśmy aktywne?
Mamy, które były podczas ciąży aktywne, rodzą dzieci, które uzyskują większą punktację w skali Apgar.
Ja już się nie mogę doczekać tych ćwiczeń. E, powiedz, co dzisiaj będziemy robić?
Na dzisiejszej lekcji będziemy wzmacniać mięśnie całego ciała, a będą też ćwiczenia rozciągające i oddechowe.
Bardzo się cieszę. To co, działamy?
Zaczynamy.
Przebieramy się.
Oczywiście. Plecy okrągłe i plecy płaskie. Do przodu, lewa noga hop i próbujemy podłączyć kolano.
Kwiat zakwitnie znów,
I patrzymy daleko do góry.
kiedy minie chłód i nigdy nie wcześniej.
Wzmacniamy grzbiet. Brodą dotykamy do, do maty.
Sam zobaczysz to,
I jedziemy. I idziemy. Raz,
ty nie zdepczesz go,
dwa, bezpiecznie.
Dobrze?
ani go nie zetniesz.
Cztery, raz.
Weź swój biały kwiat, zanim przyjdzie grad, zanim go połamie.
I jest.
Sprawdź, czy wieje wiatr, zanim z okna spadł i rozbił się w bramie.
Troszeczkę wyżej broda. Bardzo ładnie. Jeszcze cztery, trzy powtórzenia, dwa, jeden i ostatni.
Lecz gdy przyjdzie czas wyboru bez odwrotu, czy twój kwiat będzie gotów?
Trzy.
Lecz gdy przyjdzie czas wyboru bez odwrotu, czy twój kwiat będzie gotów?
Rozciągamy mięśnie grzbietu, bardzo ładnie. I wracamy, druga strona.
Nie przeminie rok,
Kolana troszeczkę w tył.
aż się zdarzy to,
O, bardzo ładnie.
Tak.
że sięgnie do
Super.
On już nawet wie.
Witajcie, jesteśmy na Śląsku, bardzo malowniczym. Pozdrawiam wszystkich nowych subskrybentów, tych z Chicago też. Bawimy się na prawdziwej górniczej imprezie, razem z nami maleństwo.